Zacznijmy ten odcinek z przytupem. Lecimy z tą paczką ze sklepu. 20 razy 82 plus, 14% szans na kartę Rush. No może akurat nam się poszczęści i trafimy kartę specjalną. Uwaga, uwaga. No niestety nie. Będzie zwykły walkout tylko. Bramkarz Słowenia, no i to będzie Janek Oblak. Tylko czy to będzie walkout podwójny? No fajnie by było. I jest z Rubenem Diasem. No dobra, dwie 8 ósemki nie są złe. Coś jeszcze może? No niezbyt, niezbyt. A tak odbijając trochę od tematu, to wielu z was pyta się mnie, skąd mam aż tyle koszulek piłkarskich i większość z nich to tak naprawdę efekt wieloletniego zbierania, ale ostatnio moja kolekcja została bardzo przyjemnie wzbogacona dzięki Mystery Boxom od Secret Ball, które otwieraliśmy sobie na streamach na Twitchu i świetnie się przy tym bawiliśmy. Ta koszulka, którą mam właśnie ubraną, również dropnęła mi z Mystery Boxa od Secret Ball i chociaż wielkim fanem Chelsea nie jestem, to akurat ten model z sezonu 06-07 przywołuje wiele fantastycznych wspomnień z czasów, kiedy w barwach The Blues grali jeszcze tacy piłkarze jak Terry, Lampard czy Drogba. A jeżeli wy również, tak jak ja, lubicie koszulki piłkarskie, to możecie zakupić sobie takiego Mystery Boxa właśnie na secretball.pl. Macie tam Mystery Boxy Standard, Mystery Boxy Retro, to moje ulubione, czy też Mystery Boxy z gwarancją koszulki z obecnego sezonu i wiele, wiele więcej. Nie musicie się również martwić, że w Mystery Boxie znajdzie się koszulka klubu, którego nie lubicie, bo przy składaniu zamówienia możecie podać 5 klubów, których koszulki nie chcecie otrzymać. To w komentarzu zgadnie, jakie 5 klubów ja wykluczyłem. Przy zakupach pamiętajcie, by użyć kodu ADRYANHD5, ponieważ daje wam on 5% zniżki na cały asortyment. A link do Secret Ball oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz lecimy już z odcinkiem. Tak wygląda obecnie mój skład. Zmieniłem formację z 5-4-1 na 5-2-1-2, co wymusiło wyrzucenie z tej jedenastki Rodrigo i w jego miejsce kupiłem sobie Aitanę Bonmati i przyznam szczerze, że gra mi się tym świetnie, czego efektem jest mecz o awans do pierwszej dywizji, więc nie przedłużajmy i go zagrajmy. Przyznam szczerze, że boję się tego meczu, a czy skład rywala sprawi, że będę się go bał jeszcze bardziej? No nie. Szczerze nie, nie jest to zła drużyna, ale raczej nie przestraszyłem się jej. Dalot, świetny odbiór piłki. Dalot, tam w polu karnym jest dużo miejsca. Vini, przyjmij, uderz i moi drodzy, mamy 1-0 w szóstej minucie. Lepiej to się zacząć nie mogło. Rüdiger się teraz trochę tutaj zapędził. Trochę szczęścia, trochę szczęścia po raz drugi. Vini, speed boostik i po krótkim rogu, gdzie tam lecisz tym bramkarzem? Mamy 2-0 i czy mamy rage quit przeciwnika? Tak jest, a to oznacza tylko jedno. Wygrywamy to spotkanie i mamy awans do pierwszej ligi, więc czekają nas naprawdę mocne nagrody za Rivalsy. Ale zanim je otworzymy, to chciałbym wam przypomnieć o subskrypcji kanału, ponieważ aż 60% osób oglądających moje filmy tego suba nie ma, przez to pewnie przegapiacie niektóre odcinki, a jeżeli chcecie być na bieżąco, to zachęcam do zostawienia tej subskrypcji. Z góry dziękuję. Przekonajmy się, czy warto było tą pierwszą dywizję wbijać. No wbijając ją grało mi się bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że też przyjemność będę czerpał z otwierania tych paczek. No jak patrzę na te nagrody, no to jestem pewien, że tutaj będzie chociaż jeden potężny traf. Więc już nie przedłużajmy i zacznijmy od pików 85+. Leci pierwszy, może jakaś karta Rush? A, No nie ma karty Rush, ale jest na przykład Katoto 88, którą sobie zabieramy. No nie wiem, czy ona jest coś warta, pewnie nie, no niestety. Ale może w drugim piku będzie lepiej, kto wie, kto wie, kto wie. No nie. W pikach same fodery. Może będzie lepiej w paczkach. Póki co, dzięki gwarantowanym monetom i tym pikom zarobiliśmy już 90 tysięcy monet, więc tak czy tak to już brzmi bardzo dobrze, ale zaróbmy jeszcze więcej. Może mega paczka w tym pomoże. No nie. Brak walkoutu, lewa skrzydłowa z Holandii, ne, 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 ne. To tragiczna paczka. Wymienna paczka 40 razy 75 plus. No walkout tutaj musiał być. Jest lewa skrzydłowa z Anglii. I nie wydaje mi się, że to się skończy dobrze, bo to jest, moi drodzy, pojedynczy walkout Hemp. Nie no, w tej paczce musi być jakiś Mendy, musi być jakiś Van de Ven, musi być jakiś Walker. Proszę, proszę, zaróbmy coś, no. Co to są za overale? <laughs> Niesamowite. Hemp kosztująca 9000, Olmo i Blunder kosztujące łącznie 3000 i reszta to jest Quicksell, za który dostanę 20 koła. Dobra, otwórzmy paczkę z gwarantowanym informem 83+. Nie ma walkoutu, dobra, dobra, wychodzę. Wychodzę, wypierdalam. Przecież się nie da gorzej trafiać w nagrodach. Z paczki Informa 83+ leci mi Inform 83. Ta paczka ma szansę uratować te nagrody. Ja liczę, że tak się stanie. 50 razy 75+. Dawaj, dawaj coś dobrego. No jest walkout kobiety. Napastniczka z Polski, no Ewa, Ewa, przyjdzie tutaj Ewa Pajor. Tylko czy ona przyprowadzi ze sobą kogoś fajnego, no. Ewka, dawaj, dawaj jakiegoś... A to jest jedyny walkout w tej paczce. Nie warto było grać tych rivalsów do nocy. Nie warto było wbijać pierwszej dywizji. Nie warto było w ogóle kiwnąć palcem, żeby tą grę odpalić na tygodniu, żeby wbić te 45 punktów w Rivalsach. Moi drodzy, pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam na sobie dzisiaj koszulkę Chelsea. No po pierwsze dlatego, że dostałem ją w Mystery Boxie od Secret Ball. Pamiętajcie, z kodem ADRYANHD5 macie tam 5% zniżki na cały asortyment. Ale po drugie i najważniejsze, to mam ubraną tą koszulkę, ponieważ najlepszymi możliwymi trafami z paczki z ikoną, z maksymalnym overallem 87 są legendy właśnie Chelsea Londyn, takie jak Fernando Torres, Michael Essien czy też Gianfranco Zola. No ja mam zamiar właśnie tych zawodników trafić. No a tą paczkę, jako że to jest pierwsza paczka z ikoną w EA FC 25, zrobimy sobie oczywiście po narodowościach. Polecimy sobie tutaj od prawej do lewej strony, z pominięciem Ghany, bo tam może być Essien, a to jest bardzo fajny traf. No i na koniec zostawimy sobie najlepsze narodowości, nie? Plus Ghanę. WKS nie może być i Drogba, Węgry nie mogą być i Puszkarz, może być jakiś Walijczyk niestety. Ale nie trafiliśmy Walijczyka, to jest dobra informacja. USA, nie wiem, wolę sprawdzić, bo może są jakieś Amerykanki do trafienia? Nie, może są, ale my ich nie trafiliśmy. Szwecja i Larsson, please nie. Uff. Serbia i Vidic. Ej, i tak szczerze, Vidic byłby mi się wydaje dobrym trafem. Ale to nie on. Rumunia i Hadzi, oj nie, oj nie. Dobra, na szczęście to nie on. Meksyk, nie, proszę. Ej, czuję, że to będzie Meksyk. Dobra, nie jest. Irlandia, nie, proszę nie Roy Keane. Uff. Bałem się tego bardzo. Dania, nie! Tu są niszczyciele dobrej zabawy, nie? I to może być Dania, tak czuję.
Dobra, na szczęście nie jest to Dania, nice. No do Chorwacji to na wakacje lubię jeździć, ale nie po ikony. No i nice. To zostały nam najlepsze nacje plus Ghana. Zacznę od Portugalii. Nie wiem, kto to może być, ale chyba jakiś Rui Costa czy coś. Oby go nie było. No i go nie ma. No z Holandii są dobre ikony, ale to wyżej ocenione niż 87 overalla, więc liczę na to, że Holandii nie ma. I dobrze. No to Niemcy. Nie wiem, czy ktoś może być z Niemiec. Nie no, ktoś na pewno może być. Ale czy jest? Nie. No dużo już nam nie zostało. Teraz sprawdźmy Argentynę. Halo, halo. Nie ma Argentyny. Dobrze, dobrze. Dobra, sprawdzam Anglię. Tutaj niestety jest bardzo dużo słabych opcji do trafienia. I wydaje mi się, że teraz zakończymy naszą zabawę. Sprawdzamy Anglię i nie ma Anglika. To jest bardzo dobry znak. Sprawdzam Francję. Jakiś Makelele Petit z tej Francji? No byliby spoko. Ale czy to oni? Nie. To nie jest Francja, wow. Sprawdźmy tą Ganę. No jeżeli to będzie Michael Essien, to będzie fantastyczna informacja. I uwaga, to nie Essien, szkoda. Więc już wiemy, że trafiliśmy Włocha lub Hiszpana. No ale sprawdźmy najpierw te Włochy, bo tutaj poza Zolą czy Zambrottą, czyli świetnymi trafami, może czyhać na przykład jakiś Gennaro Gattuso. Zobaczmy, czy to Italia? Zambrotta! Ej, to jest chyba topka, jeżeli chodzi o najlepsze możliwe trafy z tej paczki. Fantastyczny boczny obrońca z gwiazdkami 4 na 5, ze świetnymi statystykami. Może to nie jest karta z tej trójki, którą wymieniałem wcześniej, ale ja jestem bardzo zadowolony. Fantastyczna pierwsza paczka z ikoną w EA FC 25. I to jest niesamowite, że cały czas mi pisaliście w komentarzach, no ale masz taki skład za miliony, a ten prawy obrońca taki słaby. No to proszę bardzo, nie ma już słabego prawego obrońcy, tylko na prawej obronie znajduje się ikona takich klubów jak Juventus, Barcelona, Gianluca Zambrotta, warty na rynku 700 tysięcy coinsów. To jest jedna z najlepszych ikon, jakie mogliśmy tutaj trafić. Top 5 na pewno. To jest czwarta najdroższa ikona, jaką można było trafić w tej paczce. Sprawdziłem to właśnie. To jest potwierdzone info. Pocieszyliśmy się trochę, ale teraz zmiany, zmiany, zmiany. Wyszedł nowy patch, no i teraz już granie piątką obrońców nie jest takie OP, więc moi drodzy, wracamy do formacji 4-4-1-1. Mbappé idzie na szpicę, Vinicius idzie tutaj, Mendy idzie na lewą obronę, Van de Ven tu, Rüdigera sobie sprzedamy, wraca do składu Rodrigo, no i mamy w tym momencie taką jedenastkę i 450 tysięcy końców na wzmocnienia. A jak sprzedamy Rudigera, to 600 tysięcy monet nawet będzie. Ostatecznie dochodzę do wniosku, że sprzedaję z tego składu jeszcze dwie karty. Jako pierwsza wyleci stąd Aitana Bonmati. I to jest bardzo przyjemna karta, ale uzbierałem tyle pieniędzy, że mogę mieć lepszą. I to samo mogę powiedzieć w przypadku Van de Vena i tego Holendra damy sobie na ławeczkę. I mamy już pierwszą kartę z dwóch, które potrzebujemy. Fede Valverde zakupiony za Równe 500 tysięcy monet. No wydaje mi się, że to jest idealna karta box to box. Lepszej w tej cenie nie znajdziecie. Wystarczy spojrzeć na statystyki Fede i już wiemy, że to jest świetny zawodnik. No i teraz tak zwany klasyczek, czyli zakup najlepszego złotego środkowego obrońcy w grze. Witamy Virgila van Dijk'a, który w naszej jedenastce zastąpi Van de Vena. No to skład zbudowany i muszę wam powiedzieć, że ciężko tutaj znaleźć jakieś słabe punkty. No i teraz trzeba zagrać kwalifikację do FUT Champions, ale mam też ochotę pootwierać trochę paczek ze sklepu i w sumie to zrobimy to jednocześnie, bo pora na challenge, w którym za każdy przegrany mecz w kwalifikacjach do FUT Champions będę musiał przepalać zawartość jakiejś paczki ze sklepu. I pierwszy mecz w kwali zagram o paczkę za 35k, drugi o paczkę za 50k, trzeci o paczkę za 85k, czwarty o paczkę za 115k, a w piątym, ostatnim spotkaniu stawką będzie paczka za 250 tysięcy monet. I żeby było jasne, wszystkie paczki, które przed chwilą wymieniłem, i tak otworzę niezależnie od wyniku spotkania, ale jeżeli będę wygrywał, no to będę mógł zachowywać ich zawartość. Dobra, co mamy w składzie rywala? Dwa informy na obronie, no i reszta też taka solidna, nie? Salah, Son. Dobre podanie, Mbappé, ale zapakował. No to jest Kylian właśnie, nie? Nie no i to przeszło, serio. 1-1. Rodrigo, spróbujemy. Ale fart, ale fart. Sorry dla rywala, przykro mi, że takim sposobem musiałem strzelić bramkę. Nie no, przesada! Co to jest? Wszystko tak na styku gościowi powychodziło. Ta górna prostopadła też była taka, że ja byłem pewien, że to jest któregoś z moich obrońców, nie? Kylian po krótkim. Tak jest, Mbappe nas ratuje, no co tu dużo mówić. Game changer. Ale patrz na expected goals, to powinien być spokojnie wygrany mecz. W takim razie otwieramy już tą paczuszkę, 500 pointsów za nią płacimy. No teoretycznie jest jakaś tam szansa, żeby coś dobrego tutaj było, ale czy będzie? Nie będzie karty rush, będzie za to walkout, więc fajnie, że tą paczkę meczem obroniliśmy. Mit to musi być. O, i to skarczały na podwójnym walkoucie. Ej, jak na pakę za 500 FP, to turbo fajnie dało. Ten mecz jest meczem o paczkę za 50 tysięcy coinsów. Oj. Rywal się pomylił i Putellas, seteczka to jest, to musi być gol. Kylian Mbappe. Jest 2-0. Ale strasznie delay czuję, bardzo niewygodnie mi się gra. No strzelaj! Ja rozumiem, że obrońca mu przeszkadzał, ale ile ten obrońca był za nim? Dobra, GG. Paczkę za 50k również udało nam się obronić, więc mogę ją otworzyć i nie muszę przepalać niczego, co w niej będzie, więc po prostu zerknijmy, co w środku. Bez walkoutu ta paczuszka, no więc ona i tak pewnie będzie cała na quicksell. No nic w tej paczce nie ma totalnie. Po prostu quicksell i zarobiliśmy z niej niecałe 7000 monet. Jest skład trzeciego rywala i to jest po prostu solid team z Premier League w większości. Dobra wrzuta. I nie ma gola, Mbappe? Nie. Ej, to jest przesada, co się dzisiaj dzieje z tymi słupkami i poprzeczkami. Ale wypuszczony Rodrigo, Mbappe. Już się bałem, że przekombinowałem, ale nic bardziej mylnego. Piłka w siatce.
Co jest? Ja w ogóle nie widziałem tej piłki, jak leciała. Ej, straciłem piłkę z pola widzenia. Chyba trzeba się udać do okulisty. Oj, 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 oj. Nie mogę tak tracić piłki, no to będzie gol. Courtois w ogóle gdzie poleciał. Ja pierdzielę. Rodrygo, szybkie wyrównanie, ale naprawdę ja się muszę obudzić, bo gram tragicznie. Nie, no serio. Vini, elegancko, brawo. No to gryweczkę będziemy mieć. Karny? <laughs> Ja tylko raz nacisnąłem odbiór! I to nawet animacji odbioru nie było, tylko jakaś inna dziwna. Ja naprawdę mogę przegrywać mecze i to przyjmować normalnie, ale nie w taki sposób. Niech ten mecz się już kończy, błagam. Aha, po prostu nie kryjemy, tak? Karny, kurwa mać! Nie no, przeszkodzili sobie Van Dijk z Mendim. No. Błagam. Co? Spokojnie, w środek. Nie! Jakiś pierdzielony kick-off! Kurwa, no! Nie da się tego zatrzymać! To jest jakiś mecz roku, chłopie. No! Ja pierdolę, co to jest za mecz? Powiedzcie mi, o co chodzi w tej grze? Co tu się stało? Tyle pytań, żadnych odpowiedzi. Rzuty karne. Aj. Ja uważam, że ten mecz nie ma prawa skończyć się dobrze. No rzuciłem się tam i... Brawo. Kurde, ej, ja dobry róg wybieram, ale nie wiem, czy ten gość tak dobrze strzela, czy o co chodzi, ale to nie da się tego wyciągnąć. Karczały w środek, GG. Przegraliśmy mecz o paczkę za 85 tysięcy monet, ale to nie mój budżet w FIFA przez to najbardziej ucierpi, coś mi się wydaje, tylko moje zdrowie psychiczne. No teraz liczymy, że w tej paczce po prostu nic dobrego nie będzie. Paka o wartości 85 tysięcy monet, 1000 pointsów, jak zwał, tak zwał. Nie ma karty Rush, jest walkout i proszę, żeby to był ktoś słaby. SP, Portugalia i to będzie Bernardo Silva. Dobra, jest tylko pojedynczy walkout Bernardo Silvy. Raczej nic więcej dobrego w tej paczce nie powinno być, ale uwaga. No nie ma, nie ma, dobra. Bez żadnego wielkiego bólu przepalę zawartość tej paczki i niczego nie stracę. Także żegnamy się z tymi 11 kartami, no i moi drodzy, idziemy grać kolejny mecz i życzcie mi powodzenia. Ja przypominam, moi drodzy, że z każdym kolejnym meczem stawka robi się coraz większa, bo tym razem gramy o paczkę za 110 tysięcy monet.
Nie no, czemu to się odbija pod jego nogi? Idealnie ustawiam Van Dijk'a, żeby to zblokować. Ale co z tego? Mbappe po krótkim. Jest 1 do 1. Vini, Kylian, szybkie 2. Teraz dobry pas. Faul. To jest red card normalnie i jest red card. No i mamy rage po tej czerwonej kartce dla rywala. Dopisujemy sobie trzecie zwycięstwo i mamy paczkę za 110k. 20 razy 82 plus. Takie karty tutaj w środku mamy. No i co, zapłaćmy i po prostu przekonajmy się, co będzie w środku. Nie ma karty Rush, jest oczywiście walkout, to jest środkowy pomocnik z Portugalii, no i będziemy mieli tutaj znowu Bernardo Silva. Bardzo często ostatnio pomocnika Manchesteru City trafiam i tutaj to trafiłem w sumie nawet dwóch pomocników grających w barwach The Citizens, bo jest jeszcze Gündogan. Przyjemna paczka z przyjemnym foderem po prostu. Jest ostatni rywal. Rywal w meczu, w którym walczymy o paczkę za 225k, więc skupmy się i postarajmy, bo ja nie chcę jej przepalać. Oj, błąd rywala, Rodrigo Mbappe. No takie coś trzeba wykorzystywać i to będzie rage quit od razu. Dokładnie. Wygrywamy, mamy bilans 4-1 i paka za 225k jest bezpieczna. I zakończmy to po prostu jakimś potężnym uderzeniem. Paczka 15 razy 84 plus. Aż 34% szans na kartę Rush. Oby się tutaj zrobiło kolorowo. Płacimy 2,5 tysiąca pointsów i widzimy, że będzie karta Rush i to jest jakaś kobieta. LO Dania i to będzie Swawa, czyli jedna z najgorszych możliwych kart Rush, moi drodzy, ale jest z nią Harry Kane, 90 overalla, więc topowy foder. No co nie zmienia faktu, że jak już zobaczyłem kolory na kartę Rush, to liczyłem na kogoś innego. No jeszcze Karim Benzema, jeszcze był Ødegaard, jeszcze był Modric, Grimaldo. No dużo walkoutów, ale ostatecznie to nie wiem, jak oceniać tą paczkę, no bo tak w sumie nie trafiliśmy tutaj nikogo, kto byłby warty jakoś dużo pieniędzy.